Potężnym królem będę więc, ostrzegam, bój się lwa. Ej, że kto to widział króla z wielką skrzyną niczym pła. Poćwiczyć jeszcze muszę tylko mój królewski szyk. Dostojny krok i władcze oko, ten złowieszczy ryk. Na razie nie ma czym tu chwalić się. Strasznie już być tym królem chcę. Nikt nie powie zrób to, nikt nie powie zmykaj, nikt nie powie przestań, nikt nie powie czekaj. Wreszcie mogę iść gdzie chcę. Wreszcie nikt nie wtrąca się. Już czas, abyśmy pogadali, jak ze ssakiem ptak. Rak płynąc z dzioba, król nie słucha tak czy siak. Chyba antymonarchistą stanę się od dziś. Żegnaj służbo, żegnaj Afryko, bo precz już czas mi iść. Ten smarkacz bardzo szaro gęsi się. Strasznie już być tym królem chcę. Rusza się kto stoi, stara się pędzi. Wszędzie mnie zobaczysz, tutaj, tam i wszędzie. Niech wieść się niesie wobec oraz wszem. Odpuśćcie dziobem, pyskiem, piórem, kłem. Król Simba będzie panem naszych ziem. Strasznie już być tym królem chcę. Strasznie już być tym królem chcę. Strasznie już być tym królem chcę.
Dziękujemy bardzo. A teraz na scenie wystąpi Zofia Stępień w piosence Naprawdę chcę. Prosimy o przygotowanie się Liliany Kolasy.
Nie, nie. Czas 70.
Musimy mieć drugi podgląd cały czas.
Spójrz na ten zbiór, to jasna rzecz, że więcej chyba już nie da się mieć. Można zazdrościć mi, że to wszystko mam, czego chcę. Czy widzisz ten cudowny blask? Tych skarbów dotąd nie widział nikt z was. Do szczęścia mało mi brak, jasne, że uważasz tak. Mam przydasiów pokłady niemałe i co Tosia w kolekcji są mail. Chcesz? To mogę ci dać. Są wspaniałe. Ale cóż, kiedy ja więcej chcę. Chciałabym być tam, gdzie ludzie są, zobaczyć ich najprawdziwszy taniec, jak płyną lekko tak, przy pomocy, ach, wiem, nóg. Płetwy na ziemi nie sprawdzą się, bo stopy mieć trzeba, by stanąć na nich i wolno już być, naprawdę chcę.
Dziękujemy bardzo. A teraz na scenie wystąpi Liliana Kolasa w piosence Nawiedzony zamek. Prosimy o przygotowanie się Wojciecha Tyrały.
I zawodzi, ktoś po pustym zamku chodzi. Przecież tu Już nikt nie mieszka, a to spadła jakaś teczka. Nagle coś upiornie trzasło, przewróciło się gdzieś krzesło. Kto tu robi taki hałas? Zaraz chyba będzie po nas. Jakieś cienie tam na ścianie, coś się zaraz tutaj stanie. Może w zamku biała dama, może nawet nie jest sama. Cały zamek nawiedzony, każdy byłby przestraszony, gdyby słyszał zgrzyt łańcuchów. Chyba nie chce spotkać duchów. Nagle cień się przybliża, jakiś duch się ku nam zbliża. Dreszcz emocji, no i strachu. Pokaż się nam wreszcie, duchu. I wyłonił się za ściany, w białą szatę duch ubrany. Tak nieśmiało na nas zerka, nie chce ten z nami w berka. Jak to taki miły duszek skrył się w zamku wśród poduszek. Całe wieki tu schowany, został wreszcie przyłapany. Już nie będziesz duszku straszył, tylko wszystkie dzieci cieszył. W zamku się dziś pobawimy, z tobą się zaprzyjaźnimy. Jak to taki miły duszek skrył się w zamku wśród poduszek. Całe wieki tu schowany, został wreszcie przyłapany. Już nie będziesz duszku straszył, tylko wszystkie dzieci cieszył. W zamku się dziś pobawimy, z tobą się zaprzyjaźnimy. Jak to taki miły duszek skrył się w zamku wśród poduszek. Całe wieki tu schowany, został wreszcie przyłapany. Już nie będziesz duszku straszył, tylko wszystkie dzieci cieszył. W zamku się dziś pobawimy, z tobą się zaprzyjaźnimy. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. A teraz na scenie wystąpi Wojciech Tyrała w piosence Całkiem nowa bajka. Prosimy o przygotowanie się Nikodema Gruszki.
Mówili, że nie kłamie tutaj nikt. Obiecali nam sny z wielkiej płyty marzenia. Mówili tak czasami musi być, żeby było jak jest, a jest lepiej, gdy nie ma. Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadziejo trwaj. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa. Niech nikt już nie zna głodu. Niech nikt nie czuje chłodu. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Choć napisali dla nas dobry plan, idzie wiosna, nowa, nikt nie skarży się mamie. Co jeśli możesz zmienić coś od tak? Kilka serc, jeden głos, by odrobić zadanie. Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadziejo trwaj. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze niech nikt już nie zna głodu. Niech nikt nie czuje chłodu. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Wyobraźni toń w niej ukryty głos, zbudź ze snu. Słowa więcej w nas sił, by zburzyć mur. To już czas na nową bajkę. Usłyszałem, że tyle bajek jest nudzi. Jeśli kręci się moją, chcę za nim mój. Gdzie wykonaj smoku tym nasz witaj w lewie portfel biały, popatrz. No masz cały świat, by kochać, bawić się i spać. Ja latam, zmieniam grę. Witajcie w naszej bajce.
Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce.
Dziękujemy bardzo, a teraz na scenie wystąpi Nikodem Gruszka. Jeszcze będzie pięknie. Prosimy o przygotowanie się Aleksandry Góreckiej.
Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście, uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście, uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. Mój starszy brat mówił, że świat jest jak podwórko, ma wiele wad i trzeba uważać za furtką. Wielu ludzi wokół ciągnie na dno, po to by święty spokój w końcu rozbić, a szkoda tego cały czas. Walczymy o lepsze jutro. Dobrzy ludzie są przy nas, zabierz swój grymas, bo nic nie zatrzyma już nas. Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście, uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. Ponad to, o, będziemy razem, ponad to, o, wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło. Dzielą nas smutni panowie w garniturach, nie dają szans, od wielu lat to ich rytuał. Jesteś trybem i w maszynie polaryzacji serc, ale gdy staniesz na chwilę, to dochodzi do spięcia. Chyba dobry czas zapomnieć o wszystkich murach. Dobrzy ludzie są przy nas, zabierz swój grymas, bo nic nie zatrzyma już nas. Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście, uciszyć Nam głos, my będziemy ponad to. Nas tyle jest wad, powiedz mi, jak mam pokonać je, kiedy ten świat za złoty krat spogląda w oczy pełne łez. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście. Usłyszysz nam głos, my będziemy ponad to. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście. Usłyszysz nam głos, my będziemy ponad to. Ponad to, o, będziemy razem ponad to, o, wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło.
Dziękujemy bardzo, a teraz na scenie wystąpi Aleksandra Górecka w piosence Piosenka drewnianych lalek.
Całe życie zawieszani na sznurkach cieniutkich, czyimś ruchem poruszani dla uciech malutkich. Tak tańczymy i śpiewamy, jak nam grają inni. I choć dzieci dobrze znamy, nie jesteśmy już dziecinni. Ludzie mówią, że nie mamy duszy. Ludzie mówią, że nie znamy łez. Lalki z drewna przecież nic nie wzruszy. Lalka nie ma serca, czy to prawdą jest? Całe życie zawieszani na sznurkach cieniutkich, czyimś ruchem poruszani dla uciech malutkich.
Wszystko z drewna, więc drewniane życie wciąż niedawna w życiu doda trwa, a piosenka, którą tu słyszycie, dziś drewnianej duszy marionetki łka. Ludzie mówią, że nie mamy duszy. Ludzie mówią, że nie znamy łez. Lalki z drewna przecież nic nie wzruszy. Lalka nie ma serca, czy to prawdą jest? Ludzie mówią, nie znają czułości. Ludzie mówią, lalki nie kochają. Są drewniane, nie znają miłości. Mówią ludzie tak, czy rację mają?